Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na w w w kropka matzadanie kropka p l. Zapraszam.
Zadanie trzecie. Oblicz długość odcinka x zaznaczonego na rysunku poniżej. Skorzystaj z tablic trygonometrycznych. Wynik podaj z dokładnością do pierwszego miejsca po przecinku. No i mamy tutaj sześć podpunktów. Popatrzmy na podpunkt A. Mamy tutaj trójkąt, w którym poprowadzona jest wysokość oznaczona literą x, zatem powstał nam tutaj trójkąt prostokątny. No i widzimy, że w nim kąt ostry ma miarę czterdzieści dziewięć stopni, przeciwprostokątna ma długość osiem. Wyznaczamy długość odcinka x, korzystając z definicji. Zatem widzimy, że x leży naprzeciwko kąta ostrego, no i mamy przeciwprostokątną, czyli skorzystamy z funkcji sinus. Zapisujemy sinus czterdziestu dziewięciu stopni to x do ośmiu. Odczytujemy wartość sinus czterdziestu dziewięciu stopni w tablicach matematycznych. Otwieramy sobie tablicę. Przechodzimy do tabeli z wartościami funkcji trygonometrycznych. O właśnie, no i mamy odczytać sinus czterdziestu dziewięciu stopni. Sinus czterdziestu dziewięciu stopni będzie w tym miejscu, czyli siedem tysięcy pięćset czterdzieści siedem dziesięciotysięcznych. No i taką wartość sobie tutaj zapisujemy. Teraz rozwiązujemy nasze równanie, czyli w miejsce sinus czterdziestu dziewięciu stopni wstawiamy naszą wartość, czyli mamy po lewej stronie równania siedem tysięcy pięćset czterdzieści siedem dziesięciotysięcznych jest równe x dzielone przez osiem. Gubimy ósemkę, zatem mnożymy obie strony równania przez osiem i zamieniamy równanie stronami, stąd x jest równe siedem tysięcy pięćset czterdzieści siedem dziesięciotysięcznych razy osiem to sześć całych trzysta siedemdziesiąt sześć dziesięciotysięcznych, a to w przybliżeniu jest sześć całych. Mieliśmy przybliżyć do pierwszego miejsca po przecinku, czyli otrzymujemy sześć przecinek zero. W podpunkcie B nasz rysunek wygląda w ten sposób. Dobrze, wysokość mamy długości cztery, powstał nam tutaj trójkąt prostokątny i tutaj również mamy trójkąt prostokątny. Najpierw skorzystamy z tego, że suma miar kątów wewnętrznych dowolnego trójkąta jest równa sto osiemdziesiąt stopni. Zatem oznaczymy sobie trzeci kąt trójkąta jako alfa i wówczas wiemy, że alfa plus dziewięćdziesiąt stopni plus dwadzieścia dziewięć stopni jest równe sto osiemdziesiąt stopni. dziewięćdziesiąt stopni plus dwadzieścia dziewięć stopni to sto dziewiętnaście stopni. Przerzucamy sto dziewiętnaście stopni na prawą stronę równania, czyli od obu stron równania odejmuję sto dziewiętnaście stopni. Stąd alfa jest równe sto osiemdziesiąt stopni minus sto dziewiętnaście stopni to sześćdziesiąt jeden stopni.
No i już wiemy, że ten kąt ostry ma sześćdziesiąt jeden stopni. No i teraz w tym trójkącie prostokątnym skorzystamy sobie z funkcji trygonometrycznych. Widzimy, że mamy przyprostokątną, która leży naprzeciwko kąta alfa i przyprostokątną, która leży przy kącie alfa, zatem skorzystamy z tangensa alfa. Zapisujemy tangens sześćdziesięciu jeden stopni to cztery do x. Teraz odczytujemy w tablicach matematycznych wartość tangensa sześćdziesięciu jeden stopni. Szukamy sobie sześćdziesiąt jeden stopni, mamy tutaj. No i tangens, czyli jeden przecinek osiem tysięcy czterdzieści dziesięciotysięcznych. No i taką wartość przyjmujemy. Teraz tę wartość wstawiamy do naszego równania, czyli otrzymujemy jeden i osiem tysięcy czterdzieści dziesięciotysięcznych jest równe cztery przez x. Mnożymy nasze równanie przez x, stąd jeden i osiem tysięcy czterdzieści dziesięciotysięcznych razy x to jeden i osiem tysięcy czterdzieści dziesięciotysięcznych x jest równe cztery. Gubimy jeden i osiem tysięcy czterdzieści dziesięciotysięcznych, tu mamy mnożenie, zatem dzielimy obie strony równania przez jeden i osiem tysięcy czterdzieści dziesięciotysięcznych, stąd x to w przybliżeniu. No jak wykonamy na kalkulatorze takie działanie, otrzymujemy taki wynik. No i przybliżamy go do jednego miejsca po przecinku. Widzimy, że tutaj mamy jedynkę, zatem dwójka się nie zmienia, czyli x to w przybliżeniu dwa i dwie dziesiąte. Podpunkt C, nasz rysunek wygląda w ten sposób. Również mamy zaznaczoną wysokość, no i mamy znaleźć długość odcinka x. Najpierw wyznaczymy sobie wysokość, korzystając z pierwszego trójkąta. Zatem korzystając z definicji zapiszemy sobie sinus pięćdziesięciu siedmiu stopni to będzie h, czyli przyprostokątna leżąca naprzeciwko kąta, do przeciwprostokątnej, czyli do dziesięciu. Odczytamy sobie wartość sinus pięćdziesięciu siedmiu stopni w tablicach matematycznych. Sinus pięćdziesięciu siedmiu stopni to będzie osiem tysięcy trzysta osiemdziesiąt siedem dziesięciotysięcznych i taką wartość przyjmujemy w naszym równaniu, czyli po lewej stronie mamy osiem tysięcy trzysta osiemdziesiąt siedem dziesięciotysięcznych jest równe h dzielone przez dziesięć. Mnożymy nasze równanie przez dziesięć i zamieniamy je stronami, czyli h jest równe osiem tysięcy trzysta osiemdziesiąt siedem dziesięciotysięcznych pomnożyć przez dziesięć, wystarczy tutaj przesunąć przecinek o jedno miejsce, czyli mamy osiem całych i trzysta osiemdziesiąt siedem tysięcznych. Teraz wyznaczyliśmy sobie h, zatem w drugim trójkącie będziemy mogli z definicji wyznaczyć sobie długość odcinka x. Tym razem mamy przyprostokątną leżącą przy kącie I przeciwprostokątną, czyli to będzie funkcja cosinus. Zapisujemy cosinus pięćdziesięciu siedmiu stopni to osiem i trzysta osiemdziesiąt siedem tysięcznych do przeciwprostokątnej, czyli do x. No i ponownie odczytujemy sobie cosinus pięćdziesięciu siedmiu stopni w tablicach matematycznych, czyli pięćdziesiąt siedem stopni mamy w tym miejscu, ale tu mamy podany sinus, czyli musimy z tej strony sobie skorzystać. Cosinus pięćdziesięciu siedmiu stopni, popatrzmy. Czyli mamy w tym miejscu tę wartość. Popatrzmy na tą tabelę, jak ona jest skonstruowana. Mamy sinus alfa i cosinus beta. Czyli w tym przypadku cosinus pięćdziesięciu siedmiu stopni to pięć tysięcy czterysta czterdzieści sześć dziesięciotysięcznych. No i taką wartość przyjmujemy w naszym równaniu, czyli mamy pięć tysięcy czterysta czterdzieści sześć dziesięciotysięcznych jest równe osiem i trzysta osiemdziesiąt siedem tysięcznych dzielone przez x. Mnożymy nasze równanie przez x, stąd z lewej strony mamy pięć tysięcy czterysta czterdzieści sześć dziesięciotysięcznych x, a z prawej osiem i trzysta osiemdziesiąt siedem tysięcznych. Gubimy pięć tysięcy czterysta czterdzieści sześć dziesięciotysięcznych, tu mamy mnożenie, zatem dzielimy na obie strony równania przez pięć tysięcy czterysta czterdzieści sześć dziesięciotysięcznych. Oczywiście to obliczenie wykonujemy na kalkulatorze, czyli x to w przybliżeniu tyle. No i nasz wynik mieliśmy podać w przybliżeniu do jednego miejsca po przecinku, tu mamy zero, zatem otrzymujemy, że x to w przybliżeniu piętnaście i cztery dziesiąte. Podpunkt D, nasz trójkąt wygląda w ten sposób. Mamy tutaj trójkąt prostokątny o kącie ostrym dwadzieścia siedem stopni. Mamy przyprostokątną, która leży naprzeciwko kąta dwudziestu siedmiu stopni i drugą przyprostokątną leżącą przy tym kącie, czyli dziewięć. Zatem korzystając z definicji używamy funkcji tangens, zatem tangens dwudziestu siedmiu stopni to x do dziewięciu. No i teraz odczytujemy wartość tangens dwudziestu siedmiu stopni w tablicach matematycznych. dwadzieścia siedem stopni mamy w tym miejscu, tangens znajduje się tutaj, czyli mamy pięć tysięcy dziewięćdziesiąt pięć dziesięciotysięcznych. No i takiej wartości użyjemy w naszym równaniu, czyli mamy pięć tysięcy dziewięćdziesiąt pięć dziesięciotysięcznych jest równe x dzielone przez dziewięć. Mnożymy nasze równanie przez dziewięć i zamieniamy je stronami, stąd x jest równe pięć tysięcy dziewięćdziesiąt pięć dziesięciotysięcznych razy dziewięć to cztery całe i pięć tysięcy osiemset pięćdziesiąt pięć dziesięciotysięcznych. No i nasz wynik przybliżamy do jednego miejsca po przecinku. Tu mamy ósemkę, zatem zmieni ona piątkę w szóstkę, stąd x to w przybliżeniu cztery i sześć dziesiątych.
Podpunkt E. Nasz trójkąt wygląda w ten sposób. No i dobrze, mamy znaleźć długość odcinka x, czyli najpierw wyznaczymy sobie miarę trzeciego kąta w trójkącie. Wiemy, że suma trzech kątów w trójkącie jest równa sto osiemdziesiąt stopni, zatem otrzymujemy alfa plus dziewięćdziesiąt stopni plus siedemdziesiąt stopni jest równe sto osiemdziesiąt stopni. dziewięćdziesiąt plus siedemdziesiąt to sto sześćdziesiąt, czyli mamy alfa plus sto sześćdziesiąt stopni jest równe sto osiemdziesiąt stopni. Przerzucamy sto sześćdziesiąt stopni na prawą stronę równania, czyli od obu stron równania odejmuję sto sześćdziesiąt stopni. Stąd alfa jest równe dwadzieścia stopni. No i teraz jak wiemy, że alfa ma dwadzieścia stopni, możemy sobie w tym trójkącie skorzystać z definicji i zapisać wartość w tym przypadku sinusa, ponieważ mamy przyprostokątną, która leży naprzeciwko kąta alfa i przeciwprostokątną, czyli sinus dwudziestu stopni to dwa do x. Teraz odczytujemy w tablicach matematycznych wartość sinusa dwudziestu stopni. dwadzieścia stopni mamy w tym miejscu, zatem sinus to trzy tysiące czterysta dwadzieścia dziesięciotysięcznych. No i taką wartość przyjmujemy w naszym równaniu, czyli trzy tysiące czterysta dwadzieścia dziesięciotysięcznych jest równe dwa podzielić na x. Gubimy x w naszym równaniu, czyli mnożymy obie strony równania przez x. Stąd z lewej mamy trzy tysiące czterysta dwadzieścia dziesięciotysięcznych x jest równe dwa całe. Gubimy trzy tysiące czterysta dwadzieścia dziesięciotysięcznych, tu mamy mnożenie, zatem dzielimy obie strony równania przez trzy tysiące czterysta dwadzieścia dziesięciotysięcznych. Stąd x to w przybliżeniu taka liczba, no i przybliżamy ją do jednego miejsca po przecinku. Tutaj mamy czwórkę, więc nie zmieni ona ósemki, stąd x to w przybliżeniu pięć i osiem dziesiątych. No i podpunkt F. Nasz trójkąt wygląda w ten sposób. Najpierw wyznaczymy sobie miarę kąta przyległego do stu dziesięciu stopni. Wiemy, że suma kątów przyległych jest sto osiemdziesiąt stopni, zatem kąt alfa ma miarę siedemdziesiąt stopni. No i teraz widzimy, że w tym trójkącie prostokątnym możemy skorzystać z definicji. Mamy przyprostokątną, która leży naprzeciwko kąta ostrego i przeciwprostokątną, czyli mamy funkcję sinus. Stąd sinus siedemdziesięciu stopni to x do szesnastu. Odczytuję wartość sinus siedemdziesięciu stopni w tablicach matematycznych. siedemdziesiąt stopni mamy w tym miejscu, czyli sinus siedemdziesięciu stopni to dziewięć tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt siedem dziesięciotysięcznych. No i taką wartość przyjmujemy w naszym równaniu, czyli mamy dziewięć tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt siedem dziesięciotysięcznych jest równe x przez szesnaście. Gubimy szesnastkę, czyli mnożymy obie strony równania przez szesnaście i zamieniam równanie stronami, czyli x jest równe dziewięć tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt siedem dziesięciotysięcznych Razy szesnaście to piętnaście całych i trzysta pięćdziesiąt dwie dziesięciotysięczne. No i przybliżamy nasz wynik do jednego miejsca po przecinku. Tu mamy trójkę, zatem nie zmieni ona zera, czyli x to w przybliżeniu piętnaście całych.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.